Cześć, siemano, witajcie z tej strony Simax. Dziś sobie zagramy w Farminga piętnastego, oczywiście seria yy, Ubogi Rolnik. Dzisiaj jedziemy sobie siać, o Jezu, zgasiłem go. Jedziemy sobie siać, czekajcie, czym się wybierało? Yy, p, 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 p. Wybierz ziarno, o dobra. <clears throat> Jedziemy sobie siać rzepak. Tak dawno nie grałem, że nie pamiętam, jak się to wybierało. Halo, gdzie to był rzepaczek? Dobra, zjeżdżamy, zaraz sobie go wybierzemy. O, pomaleńku. Dobra, otwórzmy może jedne drzwi. Yy, wjedziemy siać rzepaczek. Tutaj trochę zacząłem, ale było mokro, więc postanowiłem znowu wjechać w to pole. Mówię, spróbujemy jeszcze raz, więc wjeżdżamy. Yy, w sumie tam jest też, tam musimy przejechać. Trochę zacząłem, ale tak jak mówiłem, trochę zasiałem i więcej nie dałem rady. Tyle co zasiałem, tyle jest. Dobra. <clears throat> Pomaleńku. Włączamy siewniczek. W ogóle siewy strasznie szybko idą tym siewniczkiem, więc tutaj nie ma co się bać, że one strasznie wolno nam pójdą. Yy, bo dość szybko, nie ma co mówić. No i w kolejnym odcinku żniwa. Wiem, że odcinek z piętnastki, one są raz na jakiś czas, no bo to jest seria taka dodatkowa, ona nie będzie tam trzydziestu odcinków, nie wiem, czy trzydzieści, czy nie wiem, czy w ogóle dotrwa tych trzydziestu odcinków. No po prostu będzie, jeżeli nie będę miał odcinka, wrzucamy, nagrywamy, czy singla sam nagram, czy z Romanem, będę chciał bardziej z Romanem, żniwa niż żniwa, jakieś żniwa na dwa będę chciał robić. Więc naprawdę, no seria fajna, tak czasami powrócić do przyszłości, ale po prostu, no nawet czasem nie ma, sami wiecie, my się teraz poświęcimy, poświęciliśmy się innym seriom, więc no tak łatwo nie jest, ale no. Dobra. <clears throat> Jak widzicie, to też się w rzepaku, jak mówiłem, szybko pójdzie, więc dzisiaj długiego odcinka z piętnastki nie będzie z siewów. Dość szybko to idzie. No osiemdziesiątkę dostaję trochę po dupie, już jak widzicie, ona pali strasznie dużo, w co w sumie w szoku jestem, że tyle <laughs> może osiemdziesiątka palić, że zasieję, no musiałem przed chwilą dojeżdżać, znowu zalewać dla niej, bo bym dojechał na pustym, pustym silniku, więc w ogóle coś w pustym baku. Nie wiem, czy w ogóle wystarczy mi tyle ropy, a może i wystarczy, nie no, może powinno wystarczyć tyle ropy. I jeszcze jeżeli nie wiem, jak to będę, nie będę, nie wiem jak to będę stał, stał z czasem, jak będę stał dobrze z czasem, to jeszcze pojedziemy do siebie kukurydzę, bo tam też było mokro, ale tam przyjechałem bronami i już powinno być wszystko git. I też tym siewnikiem kukurydzę, co w sumie sam się zdziwiłem, ale no niestety <laughs> musiałem nim, tak? E, dobra. Tak o, w sumie tutaj możemy... A w ogóle strasznie ta pompa, nie wiem, od jego odcinka jest strasznie tak szybko puszcza, tak szybko podnosi, a ja tylko leciutko dźwignię rusza, więc patrzcie, zaraz to bachnie, uwaga. Babach. Nie no, teraz to może lekko, ale czasami tak potrafi gdzieś walnąć. Więc idealnie bierzemy sobie na przejazd siewnika teraz tak trochę, żeby potrafię jakoś może nie jechać.
O tak, objedziemy sobie. O, jak widzicie, tu najgorsze się no, no zaczyna się tutaj najgorsze, co może być. E, czy ja mogę chudy wyłączyć? Mogę. Zaraz może jakąś miniaturkę sobie strzelimy. O kurde. Yy, czekajcie. Trochę czasu sobie przewiniemy. Niech jakąś fajną, fajną, tak fajnie posiać całą, cały... Co się stało się? Wy to widzicie? Rozciągnąłem błoto po całej tej. A, bo ten siewnik mój może siać... Może siać błoto? Nie rozumiem teraz czegoś tutaj. Jak mówiłem, trochę przewinę czas, żeby fajnym późno wieczorkiem siać, bo konsoli nie włączyłem. No i dobra, teraz już idzie jakoś. Nie no, nie idzie. Czy idzie? Nie wiem, przejedziemy ten przejazd. Nie no, niby idzie. Czy to takie będzie błoto cały czas? Już? To, to, to z siewnikiem zrobiłem? Oby nie. Bo reszta ubywa. No to trudno, jeżeli taki będzie przejazd, no to wiecie. Jeżeli tym będę mógł siewnikiem robić swój, swoim, jak mówiłem, może Alt H zróbmy. Będę mógł... Yy, będę mógł jakoś tutaj siać, to... No zaraz jedźmy na tamtą stronę, będę mógł jakoś siać błoto, no to na polach porobić jakieś błota, żeby były, no bo to się teraz nam, jak sami widzicie, kasuje, tak? Tutaj przyjeżdżałem bronami, tego nie widać, że przyjeżdżam, a tutaj byłem bronami. Eee, więc no. Może trochę za szybko siejemy, no ale dobra. Że jakoś byśmy, byśmy mogli jakąś miniatureczkę strzelić też, byłoby fajnie. Ale to zostawię na później, nie wiem, czy tu w ogóle przeskoczymy, więc chyba nie będziemy tego tutaj się, bo patrzę, że tutaj jeszcze ciężko ma. Dziękuję za potrzebowanie. Nie, tutaj mi się wydaje, że zrobimy jeszcze jeden przejazd, zostawimy to ja to później przyjadę jeszcze raz bronami, bo to jest za mokre i nie chcę tutaj wpaść. Więc pojedziemy jeszcze kukurydzę chyba podsiejemy, zobaczymy w ogóle jak tam stoję z minutkami, bo jeszcze nie wiem, bo jak mówiłem, jeszcze tej, tej przejściówki nie mam. Do monitorka, jak będę miał monitorek już drugi, to naprawdę to będzie takie nagrywanie szybkie, będę wiedział, że coś się dzieje czy coś. Też tak się nagrywa na czuję. Dobra, wiecie co, ja tutaj już widzę, że już strasznie ciężko ma. U, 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 u. Podno podnieśmy trochę może. Dobra. Nie, jedźmy sobie stąd. Teraz włączmy chudy. Teraz jak stoimy z czasem.
Yy, proszę was bardzo, sześć minut, więc jeszcze przejdziemy tylko może teraz po polach. Tutaj sąsiadowe, więc tutaj powiedział, że mogę nimi, po nim jeździć. O, znowu zgasiłem przez przypadek, bo nie, no z dziewiętnastki, o, już minąłem kukurydzę. A jest, jedźmy tam, dosiejmy, dosiejmy. Więc sąsiad wie o tym. Więc jeżeli chodzi o to, to na spokojnie teraz tak, brak misji. Yy, automatyczna pomoc wyłącz. Bo jak wyłączam chudy, to mi ciągle się pokazuje, a czasami wyłączę chudy, czasami włączę. Dobra. Tutaj jak widzicie wapno było na pewnej. I tutaj jest kukurydza, takie malutkie pole, moje poletko kukurydzy, które chciałbym zasiać. Dobra. Włączamy, opuszczamy. I te pole dosiejemy z kukurydzą. No niestety wiem, że to jest tak nierealnie wygląda, no bo to jednym jakby siewnikiem, jednymi nasionami, ale tutaj już nie chcę nad tym myśleć, ale zrobiłem to. Ważne, że jest zasiane. W kolejnym sezonie będziemy myśleć już takimi siewnikami do kukurydzy. Mam nadzieję, że już w ogóle do bizona też przyjdzie jakiś header do kukurydzy. To będziemy jakoś te bizony, mam nadzieję, że będziemy już chować jakoś. Ja będę przynajmniej, bo on chowa. Musiał w sumie chować, no bo w sumie z daszkiem, z daszkiem, z daszkiem z tego bizon, więc szybko by gnił mój jeszcze z kabiną, więc jako tako jeszcze wytrzyma. E, więc no. Jakoś to wygląda. Takie malutkie, ale tak to zając pójdzie na kiszonkę dla krówek. No i dobra, chyba to zasiejemy, będziemy z wami, z wami się jakoś kończyć, no bo tam to muszę, muszę jakoś strasznie pomyśleć, jak to zrobić. Bo tam ciężko będzie w ogóle co, cokolwiek zrobić. Zaraz pojedziemy się po przystanki, tu porobimy. Tutaj zrobiliśmy jeden taki długi, tam musimy zrobić. I tutaj zrobimy, zróbmy. Dobra, idźmy, czy w ogóle koguty działają? Rzepak, o proszę, ciekawe czy, po ile czas rzepak chodzi teraz. Yy, rzepaczek. Ziemniaki, rzepak. A, tak o. Jeszcze raz dziewięć. Nie wiem, jak tam, już nie pamiętam, jak to się grało. Dobra, więc opuszczamy, idziemy, cyk, już ładne mamy. Dobra. O Jezu, tu przenikamy. Nie patrzcie na to. Dobra, jedźmy teraz z tamtej strony jeszcze. Zróbmy poprzeczniak i będzie gitarka. Mogę się z wami żegnać. Taki krótki odcinek, ale muszę coś na wtorek mieć, żeby coś dla was rzucić. Mam nadzieję, że taki się spodoba. Też pytaliście kiedy piętnastka, więc macie, tylko teraz wiedźmy. Będzie ciężko, będziemy musieli ten, ten poprzeczniak zrobić ten dwa razy, czyli obrócić się, czyli tak w tą z powrotem i później się obrócić drugą z powrotem. Bo no nie zrobię, tak jak mówiłem, tak.
Yy, więc no. Dobra, cyk. I w ogóle nie powiedziałem, dobra. Tak o. O, dobra, podno-, podniósł, jedziemy i wam pokażę, sprzedajemy moją trzydziestkę. Bo w kolejnym sezonie przyjeżdż-, przy-, sprzedajemy, jak mówiłem, trzydziestkę, kupujemy, już przyjdzie nowy ciągnik, lepszy, mocniejszy. Dobra, mi się tak, mi się wydaje, że tak na razie możemy go postawić. Wyjdźmy tymi drzwiami, nawet jak nie tymi, więc sprzedajemy tutaj, widzicie, już na tym. A, ja go nie sprzedałem, nie zgasiłem pod enter, więc możemy nawet wsiąść. Nie wiem, no trzydziestka jest zapakowana, więc co? No niestety, żegnamy się z nią, tak? No bo musi być, to widzicie, bizon już czeka, przyczepka też czeka już. Czy ona w ogóle ma hak? A chyba hak nie będzie jej przydatny, ma hak. Wątpię, że dwie przyczepy będziemy ciągać. No bizon już jest przejrzany, już przejrzeliśmy go, więc będzie można już nim kosić, więc co? Ja się tak na tle bizona, o, żegnam i co? Trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć, pa pa.